Są takie momenty, w którym mamy po prostu wszystkiego serdecznie dość. W momencie, w którym idziemy do przodu, w momencie, w którym rozwijamy się i czujemy energetyczny spadek, czujemy, że jest po prostu źle. Mamy ochotę po prostu wszystko zostawić i dajcie mi wszyscy święty spokój. Albo po prostu zapomnieć o wszystkim, co się nauczyliśmy i po prostu wrócić do poprzednich schematów. To jest właśnie powód tego, że próbujemy iść do przodu i idziemy do przodu i wchodzimy na nowe levele i uruchamiają się schematy dawnego życia, uruchamiają się dawne programy, które nas próbują zahamować. Ale tak czy owak wpływają na nas, że spada nam energia. Żeby takiego, żeby takiemu czemuś zapobiec, najlepiej używać apteczki, przygotować sobie dużo wcześniej apteczkę na takie właśnie sytuacje. I na ten temat jest właśnie ten materiał. Cześć, ja nazywam się Marek Skupień i witam Cię na kanale Aktywacji Twojego największego potencjału. Żeby to zrobić, idziemy do przodu, dlatego ten materiał jest o tym, w jaki sposób radzić sobie z tymi momentami, w którym mamy spadek energii i po prostu nie chcemy nic dalej z tym robić. Od razu na samym początku powiem, nie dam Tobie gotowca. Oczywiście możesz zastosować przykłady, które Ci podałem, ale tak jak często mówię, zastosuj, sprawdź i podkreśl ten, który dla Ciebie pasuje i skreśl ten, który dla Ciebie nie pasuje, a najlepiej po prostu znajdź swój własny. Ten materiał jest inspiracją, a nie gotowym szablonem, ze względu na to, że każdy człowiek jest inny. I tak samo jeśli chodzi o coachingi, sesje i tak dalej. Jeśli ktoś mówi, że ma narzędzie, które pomoże każdemu, to <laughs> od razu ja na przykład odsuwam się od tego typu narzędzi. I ja wiem, że każdy człowiek jest inny. Każda osoba ma zupełnie inny świat, inne poglądy, inne perspektywy, inne programy i trzeba każdego traktować indywidualnie. Więc tutaj odnośnie apteczki, odnośnie tworzenia apteczki, zainspiruję Cię do tego, żebyś stworzył swoją własną na bazie jednego elementu, który sam wymyśliłem, a mianowicie B A M. To jest idealna akurat nazwa i używa mnemotechniki do tego, żeby zapamiętać nazwę, a mianowicie B A M. W momencie, w którym upadniesz, B A M, w tym momencie zastosujesz apteczkę B A M. A mianowicie chodzi o elementy bierne, aktywne i mentalne. B A M. Bierne, aktywne i mentalne elementy, które pozwolą Ci podnieść poziom energii, jeśli spadłeś zbyt nisko. To jest bardzo ważne, żeby apteczkę tworzyć w momencie, w którym jesteś w neutralnym poziomie lub wyższym. Więc na ten moment zadaj sobie pytanie w skali od jeden do dziesięciu, na ile się teraz czuję. Jeśli masz delikatnego doła i jesteś poniżej piątki, gdzieś na trójce, to wróć do tego ćwiczenia dużo później, bo teraz już potrzebujesz pomocy. A jeśli jesteś w naprawdę dużym dołu, dołku i potrzebujesz pomocy, po prostu napisz do mnie osobiście na dużo lepiej małpa gmail kropka com i w tym momencie możemy umówić się na konsultację, żebyśmy razem znaleźli Twoje rozwiązanie. Nie ja znajduję dla Ciebie rozwiązanie, tylko razem pracujemy nad tym, żebyś Ty miał swoje narzędzia, żebyś w danej chwili wyszedł z sytuacji, w której jesteś i miał narzędzia do tego, żeby stosować je dalej. Aktywacja to jest aktywacja kontaktu z Twoim wyższym ja, które poprowadzi Cię dalej.
Na tym kanale dostajesz bodźce, w jaki sposób to wszystko aktywować. Ale wracamy do materiału. Jeśli jesteś powyżej piątki w skali od jeden do dziesięciu poziomu samopoczucia, w tym momencie możesz sobie zapisać listę B A M. Więc weź sobie kartkę i zapiszesz sobie B w drugiej kolumnie A, a w trzeciej kolumnie M. Bierne elementy są to bierne elementy, w których nie bierzesz za bardzo aktywnego udziału, po prostu biernie patrzysz na przykład na jakieś materiały na, fi- na filmie, na YouTubie, mm, czy, czy po prostu patrzysz się za okno. Rzeczy, które powodują, że poprawia ci się humor. Ja na przykład na swojej liście mam serial Big Mouth. Bardzo lubię ten serial, tak samo serial Family Guy, stary, dobry serial komediowy, Różowe lata siedemdziesiąte. To są rzeczy, które oglądam. Jednocześnie mogę włączyć sobie YouTube i oglądać sobie filmy zwierząt, albo zabawne filmy zwierząt, albo ludzi, którzy okazują się niesamowitym altruizmem, typu na przykład jest jakieś zalanie jakiejś drogi i ktoś dochodzi do jakiejś kobiety i pomaga jej przejść przez zalaną ulicę, czy coś takiego. Podnosi to energię właśnie współodczuwania. W momencie, w którym patrzymy na coś, zaczynamy mieć bardzo podobne odczucia poprzez neurony lustrzane. Ja na przykład, żeby dodatkowo dać sobie boost dodatkowej energii, ekscytacji, używam neuronów lustrzanych do tego, żeby patrzeć na prawdziwe reakcje w A G T. Nigdy nie oglądam tego programu od początku do końca, ale te fragmenty na YouTubie. A G T, czyli America's Got Talent, mm, czyli po prostu mam talent, tylko że amerykański, i chodzi tylko i wyłącznie o tych artystów, których widać, że są prawdziwi. Chodzi mi o reakcję, jak na przykład ktoś zaśpiewa piosenkę, albo ktoś wykona jakiś akt na scenie i y, okazuje się, że jest pozytywna reakcja i publiczności, i jurorów, i osoby na przykład zaczynają płakać ze szczęścia, że ich marzenia się realizują. Patrzenie na to powoduje uruchamianie neuronów lustrzanych, a to powoduje uśmiech u mnie, że w ogóle ludziom spełniają się ich marzenia. I moja wiara w marzenia znowu wzrasta i jeśli byłem na cztery, mogę wzrosnąć na pięć, albo na sześć, albo na osiem i mam ochotę dalej działać ze swoimi rzeczami i spełniać swoje marzenia. I to właśnie są elementy bierne. Rzeczy, w których nie bierzesz udziału, tylko i wyłącznie momenty, w których jesteś po prostu obserwatorem, czyli biernie uczestniczysz w tym, co się dzieje, ale twoje neurony lustrzane i tak działają. Następny model to jest aktywne, czyli A. B, A, M, czyli następne to jest A, czyli aktywne rzeczy, które możesz zrobić, które spowodują, że twój humor się poprawi. Dla mnie na przykład jest to włączenie sobie jakiejś muzyki, typu na przykład reggae i zaczęcie, zacząć sobie podskakiwać albo tańczyć do, do muzyki reggae. Czasami mam ochotę puścić sobie muzykę typu Slipknot albo typu Korn i zacząć skakać do takiej muzyki. Tu jest jedna informacja ważna, która będzie na następnym materiale, a mianowicie chodzi o to, w jaki sposób muzyka wpływa na twoje częstotliwości i to, co kiedyś myślano na temat tego, że muzyka metalowa wpływa w ten sposób, a muzyka klasyczna w ten sposób i tak dalej. I robili badania na temat krystalizacji wody, ale o tym będzie zupełnie obcy materiał.
Na ten moment wystarczy ta muzyka, która powoduje, że twoja energia się podnosi. A tu wystarczy tylko pytanie. W skali od jeden do dziesięciu na ile się teraz czuję? Na trzy. Ok, jaką muzykę mogę użyć, żeby podnieść sobie wibrację? I w tej chwili mógłbym sobie pomyśleć, czy to będzie reggae, czy to będzie muzyka klasyczna, czy to będzie muzyka heavy metalowa. Ale najlepiej w momencie, w którym jesteś w tej chwili na poziomie numer trzy, nie odpowiesz na te pytanie, która muzyka będzie lepsza. Dlatego w apteczce wpisujesz sobie konkretnie muzyka reggae, muzyka metalowa, taniec, wyjście na spacer, wzięcie zimnego prysznicu lub gorącego prysznicu, puszczenie sobie jakiegoś odpowiedniej muzyki i zacząć rysować. To są elementy aktywne, które możesz zastosować i to, co ja Ci podałem, to są przykłady, które możesz przetestować, tak jak już mówiłem wcześniej, albo zrobić swoją własną listę aktywnych rzeczy, które możesz robić, żeby podnieść swoją wibrację. I ostatni element to są mentalne elementy, które podnoszą Twoją wibrację. Co mam na myśli? Rzeczy, które robisz tylko i wyłącznie w swojej głowie. Ja na swojej liście mam na przykład wspomnienia najfantastyczniejszych wakacji. To są rzeczy, w których uczestniczę mentalnie. Przypominam sobie moje ostatnie wakacje, jak szedłem z żoną na spacer, trzymając się za rękę przez Grecję, albo w momencie, w którym byliśmy nad morzem w Egipcie i w nocy oglądaliśmy razem gwiazdy. Albo moment, w którym adoptowałem swojego kota, Zoidberga, który jest ze mną do teraz i jest najbardziej połączoną istotą energetycznie ze mną. Tak? Bardziej niż moja żona i ona o tym wie. Ale ona ma też inne połączenia energetyczne z innymi istotami. Po prostu wybraliśmy bycie ze sobą. Ale to na marginesie, to w ogóle nie jest związane z tym materiałem. Elementy mentalne. Przypomnij, przypomnij sobie dowcip, albo przypomnij sobie, jak ty opowiadałeś komuś dowcip, albo zrobiłeś komuś dowcip. Elementy mentalne to jest też medytacja. W momencie, w którym usiądziesz i zaczynasz medytować przez pięć minut, dziesięć minut i nic nie robisz, tylko i wyłącznie jesteś w sobie. W momencie, w którym skupiasz się tylko i wyłącznie na swoim oddech, oddechu, to akurat można porównać delikatnie do rzeczy aktywnej, bo delikatnie do biernej, bo jesteś obserwatorem swojego oddechu, delikatnie do aktywnej, bo musisz medytować, a delikatnie do mentalnej, ze względu na to, że to jest praca mentalna. Ale to ty sam dobierasz, co wpisujesz w kolumnie B, co wpisujesz w kolumnie A, co wpisujesz w kolumnie M. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby mieć taką apteczkę. Bardzo ważny element dodatkowy. Ja pierwszy raz, jak robiłem coś takiego, to miałem na liście około siedemdziesięciu rzeczy. W każdej kolumnie było tego tyle, że w momencie, w którym naprawdę miałem doła energetycznego, nie miałem ochoty nawet czytać tej listy, bo była za duża. Więc na samym początku po prostu testuj, co działa, co pozwala ci wyjść z trójki na czwórkę, co daje ci możliwość przeskoczenia z trójki od razu na szóstkę, co powoduje, większy wzrost energii, ekscytacji i chęci do życia. I na taką listę, na taką apteczkę zapisz sobie maksymalnie trzy rzeczy w każdej kolumnie. Możesz po prostu w tym momencie też rzucać monetą, bo w momencie, w którym mamy doła, nie chcemy wybierać, co chcemy robić. Po prostu możesz rzucić monetą, czy zastosować bierną, aktywną, czy mentalną. Wiadomo, jeśli mamy totalnego, totalnego doła, nie chcemy w ogóle rzeczy aktywnych. Najlepiej po prostu puścić coś w telewizji i niech telewizja poprawi mój humor. Może dla kogoś poprawia humor oglądanie tego programu. Jeśli tak, napisz w komentarzu, będzie mi bardzo miło. I podniesiesz w ten sposób moją wibrację. Dlatego na przykład mm, moją wibrację podnosi to, że czasami przeczytam komentarze, bo na razie nie spotkałem się za bardzo z hejtami pod moimi mm, filmami, więc, więc czytanie komentarzy też jest dla mnie pozytywne. A nawet w momencie, w którym ktoś daje negatywny komentarz, mogę wyciągnąć z niego bardzo wartościową dla siebie informację i potrafi podnieść moje wibracje. Chociaż jeśli są zbyt niskie, to niskie komentarze mogą jeszcze to ugruntować. Na tym materiale podążałem bardzo za swoją ekscytacją, pasją i po prostu nie wiem, czy to nie była zwykła paplanina, więc napiszcie mi w komentarzach, może być nawet brutalnie szczera informacja odnośnie tego materiału. Wiem, że to jest mega, mega wartościowa informacja, więc jeśli nie była klarownie przekazana, napisz mi to w komentarzach i nagram ten materiał jeszcze raz, żeby był bardziej klarowny, bardziej zrozumiały. A dla osób, które go zrozumiały i zastosowały również, proszę napiszcie mi w komentarzach, w jaki sposób ją zastosowaliście, w jaki sposób dała wam efekt i co w ogóle myślicie na temat tego, na temat tego kanału. A ja Was zapraszam do następnego odcinka, do następnych materiałów. Do zobaczenia. Cześć! Nazywam się Marek Skupień i dziękuję, że byłeś na kanale Aktywacja Twojego Potencjału poprzez źródło pasji.